Michał Wiśniewski zdecydował się na metamorfozę swojego uśmiechu, korzystając z usług kliniki dentystycznej. Zmiana jego uzębienia jest bardzo zauważalna, co podkreślają zarówno fani, jak i media. Piosenkarz określił swoje nowe zęby jako białe jak dres i nie ukrywał swojej satysfakcji z efektów zabiegu. Według doniesień Michał Wiśniewski zafundował sobie tak zwanemu Hollywood Smile, co oznacza uzyskanie idealnie białego i prostego uzębienia. Efekt nowego uśmiechu został pochwalony przez internautów, którzy zauważyli, że zmiana jest na tyle dramatyczna, iż widać ją z daleka. Po ogłoszeniu metamorfozy Michał Wiśniewski otrzymał mnóstwo pozytywnych komentarzy od swoich fanów, którzy byli pod wrażeniem nowego uśmiechu. Chciałby, aby jego nowy wygląd przyciągał jeszcze większą rzeszę fanów. Zmiana uzębienia Michała Wiśniewskiego sprzed kilku dni przyciągnęła również uwagę mediów, które zwróciły uwagę na coraz większą popularność zabiegów kosmetycznych wśród polskich celebrytów. Jego nowy uśmiech stał się jednym z najgorętszych tematów w mediach społecznościowych.